Witejcie wszyscy. Jako że wōm godała, bydzie niespodzianka. A ta niespodzianka to je mōj ujek, kery do mie przijechoł. Witōm cie piyknie i bardzo sie ciesza, że se tu siedzymy i se możymy pogodać.
Dziękuję za zaproszenie i też jestem zadowolony bardzo.
To piyrw jakbyś tak mōg coś pedzieć ô sobie, wiela mosz lŏt, skōnd żeś je, kaj terŏz miyszkosz.
No, <clears throat> mōm osiemdziesiąt trzy lata. Z tego pięć miesięcy przypadło na sanację, pięć lat za rządów Adolfa, czterdzieści pięć lat za komuny i przeszło trzydzieści lat w Reichu teraz.
Ja, rozumia.
Mieszkam na Auslandzie teraz. Jeżech synek, jak to gadają, synek z Hajduk albo Józik z Batorego. Czyli jestem Stoprocentowy Ślązok.
Ślōnzok, taki richtig Ślōnzok.
Całe życie sto procent. To tyle z mojego życiorysu.
Ja, tyle. To bardzo piyknie, że sie trochę tam roztōmili teraz dowiecie, że to taki richtig Ślōnzok tu bydzie godoł, a ô czym to se poôsprawiōmy, a se bydymy ôsprawiać ô starości, roztōmili. To już widzicie, tutaj tyn mōj ujek, bo ôn mŏ ôsiemdziesiąt lŏt, to tyż już tam poradzi coś wōm pedzieć na tyn tymat, tak se myśla. Ale piyrwyj jŏ bych sie chciała ciebie zapytać, jako to je, jako ty se myślisz, kiedy sie ta starość tak doprŏwdy zaczynŏ?
Wiysz, dziołcha, normalnie dla normalnego człowieka starość nie ma jakiejś konkretnej granicy. Jeżeli chodzi o starość, to różnie się to robi. Znam takich dziadów starych, co jak chcą zaimponować jakiejś dziołsze, to wyłażą ze skóry, żeby pokazać, że są macio tak zwany. Ale znam i młodzieńców, co jak stowali przed komisją rentową w zusie, to robili czterdzieści lat, a robili ze siebie umierających. No, to jest kwestia, w jakiej sytuacji się człowiek znajduje. A jeżeli chodzi o fizyczną stronę, no to jest też taka nie od dzisiaj granica. To jest sprawa odczuciu. Każdy musi obserwować to sam na sobie. U mnie to było, jak żech nie umiał już kół wymienić na letnie.
O!
Dla mnie to była granica starości, oznaka. I tak dalej idzie już teraz potem.
To, czyli to nie ma jakiś wiek czy coś, nie? Ino każdy tak.
Nie powinno, choć wiek fizyczny ten ma wpływ, no bo człowiek już wolniej myśli, każdy z nas tej pary nie ma tyle, co to wiadomo, ale znōm wesołych rencistōw, mimo że starą rynta z starego portfela dostŏwajōm, a znōm z życiŏ starych młodzieńców. Tak, to jest ino kwestia charakteru tyż.
No. No ale tak gŏdajōm, że ci starzi ludzie to sōm mōndrzi, niy? Jako ty myślisz, to je prŏwda, niyprŏwda?
No, <clears throat> mōndrość to tak wyglōndŏ sprawa ilości ôlejōw w palicy. To jest zasadniczŏ rzecz, bo tyż z życiŏ wziōn młodych głupkōw, starych głupkōw, czego sōm dowody z polityki, widzymy, co mu sie dzieje. Ale do, z wiekiem dochodzi jeszcze taki czynnik, jak sie go tak ocenić, do, jak doświadczynie. I to dodaje mądrości do tej nabytej mądrości. To jest prawda. Doświadczenie życiowe jest wielką rzeczą do normalnego człowieka.
To żech sie właśnie chciała spytać, czy to je doświadczynie, czy to je ino tyn wiek, czy jeszcze co je takigo, co to sprawiŏ, że żeś je mōndry w tyj starości.
No, nie, nie bardzo bych wiek owszem ma jakiś tam wpływ, ale tak jak powiedział, byli starziki dwudziestoletnie i bardzo rzeźcy ludzie zadowoleni z życia, renciści. Nawet, jak już zaznaczył, ze starego portfelu, jak mają renta.
<laughs> Ja.
Co jest istotne, prawda? No.
Tak, że tak se pomyślała, bo ty żeś powiedzioł, że miyszkŏsz teroz w Rajchu, ja? I jakbyś tak powiedzioł, jakŏ je rōżnica, tak jak tak widzisz, jak starzi ludzie żyjōm w, tam w Niemcach, a tu? Je jakŏś rōżnica, niy ma?
Każdy naród ma swoje zwyczaje. To są takie rzeczy, które się nie zmieniają nikaj. Yy, zwyczaje nabyte z dzieciństwa, z młodości. I z mojego doświadczenia wiem, że można zmienić kraj, ale nawyki zostawają przeważnie te same. Można być uradowanym tym, co się widzi na początek w sklepach, stylem życia, jak to gadają. Ale jak się podsumuje, To kożdy z nos, wiynkszość z nos, wrŏcŏ do tego, co sie kedyś <clears throat> no, nabyło. Krótko mówiąc, można żyć i pięćdziesiąt lat w Rajchu czy za granicą, a w końcu się wrōcŏ do żuru i do karbinadli.
Mhm. Czyli takie coś, co kajś tam z dzieciństwa.
Świadczą o tym W całej Europie gęsto sieć wielkich sklepów. A mimo tego sklepiki te narodowe, czy to polską żywnością, czy turecką, mają wzięcie, no bo ko- <clears throat> każdy z nas ma ulubione zwyczaje, potrawy i tak, i to do tego się <clears throat> wrŏcŏ zawsze. To nie jest kwestia landu, kraju, to siedzi normalnie w człowieku.
Mhm.
Można mieć, jak się tego do drogiego laksa na talerzu we Wiliją, ale się zawsze <clears throat> wybierze tego karpia. To tak symbolicznie można ująć.
No ja. To, do czego się jest tam przyzwyczajonym, nawykłym, ja. No.
Co, tego się nie zmieni nawet największy filozof. To siedzi w ludziach.
Mhm. Powiedz mi, bo ty mŏsz pōnad ôziymdziesiōnt lŏt i żeś je w bardzo takij fajnyj kōndycyje, żeś zadowolōny z życia. Powiedz, jak to idzie zrobić, y, że, żeby mieć takie, taką kōndycyjõ, taką pamiyńć?
Kondycja czy pamięć to są rzeczy, jakby to powiedzieć, darowane przez tego z góry. Oczywiście człowiek, każdy z nas może w tej sprawie kondycji czy pamięci pomóc różnymi sposobami, albo i spaprać, jak się to godo. To jest kwestia każdego indywidualnego z nas. Można mieć dobrą pamięć albo zaniechać coś. To jest, nie ma na to recepty. No, wiadomo, że idzie pomóc jakimś aktywnym życiem. Bo mając osiemdziesiąt lat, można i do basenu jeszcze pójść. No ale dużo idzie zepsuć, jak się zaniecha coś, jak się już do gazety nie zajrzy, do tego i tak dalej.
Mhm.
To są sprawy, część jest nadaną nam z góry, a część możemy jeszcze ciągnąć i poprawiać.
No co to takiego robisz na przykład, co, co tak poprawił ta pamięć?
No co ja robię? No, jak się wstało rano, to trzeba mieć jakiś plan, jakiś, choćby to było najbardziej bzdurne głupota, ale mieć coś przed sobą na dany dzień.
Obojętnie, to może być ogródek, to może być pierunie szpacer, to może być cokolwiek. Tylko nie wpadać w taką, tak jak to uczeni gadają, w marazm. Mieć coś przed sobą, widzieć. To jest to, że czyn. A poza tym, no, interesować się życiem. Nie w, w tym znaczeniu, że tam komuś do kabzy zaglądać, ale rozglądać się wokół i żyć tym, co się dzieje. I przyjmować to tak, jak jest, no bo czasami trudno na starość zmieniać świat, bo to jest rzecz praktycznie niemożliwa, no.
No ja.
Tak ja to widzę osobiście. No i dobrze mi z tym wychodzi na razie.
Bo tak godosz takie rzeczy, które też właśnie psychologowie piszą we książkach, że to właśnie jest coś takiego, co, co fest pomogło.
Czytanie owszem. Nie rezygnować z książki. Ona może być nawet mądro, czy głupio, czy średnio, ale to jest książka, to jest słowo pisane i z tym nie trzeba zrywać kontaktu z, z wiekiem, prawda? To jest ważne, że jedni czytają, bo jak my za komuny to jeden czytał już gościa niedzielnego, a inny nowe drugi, nie?
Dobra.
Jak to się ma. To jest, ale czytać, umieć i interesować się tym, co się dzieje wokół człowieka.
Mhm. A powiedz mi, jak ty sobie myślisz, jest coś takiego, co już starze ludzie to tam takim nie bardzo wypada, co by se mogli robić, albo zaś w drugą stronę, że starzym to tam jeszcze ujdzie, a młody to już nie.
Jest coś takiego związane z wiekiem. No bo są czynności, które czy zachowania nasze ludzkie, co wiążą się z wiekiem. Nie z kondycją fizyczną, ale z wiekiem. No, każdy z nas szlag mu trafić, jak starociota idzie w Minowie, na przykład, nie? Ale też pieruna śmieszy stary upa, jak próbuje zrobić ze siebie na tanc bili młodzieńca. Ale są też czynności, co zaś młody wygłupia się na, na wyrost. Trzeba być sobą. No, tymczas jest się normalnym i, i ludzie go akceptują, jak to się pada, nie?
Ja. To je ważno, to jest ważna rzecz, co byście roztomili byli sobą, to je ten. A co byście jeszcze chciał powiedzieć tak młodym ludziom, tak ze tej swojej perspektywy, co, co mo- mogą robić, co być szczęśliwi, albo tam jako żyć fajnie?
Przede wszystkim nie starać się jakiś świat przewrócić, nie przejmować się głupotami na zapas, nie starać się i nie siwieć, bo nie wiedzą, jaki numer Lubański w Barcelonie mu dostać, czy dziewiątka, czy inny. Bo to jest prosto droga do Lublińca albo do Rybnika.
Przede wszystkim na, na bieżąco to ograniczyć zaglądanie do tych okienek, a bardziej polegać na tym, co masz w palicy. No i życzę wszystkim być sobą, to jest najważniejsze. Naturalnym człowiekiem. To zawsze <clears throat> procentuje.
Bardzo ci dziękuję, bardzo żeś fajne rzeczy, też takie psychologijo i to wszystko potwierdza, co ty godosz, i żeś bardzo fajne rzeczy powiedzioł ludziōm i jŏ myślã, że to może być bardzo ciekawe do ludzi. To co? Pożegnōmy sie, jŏ ci bardzo dziynkujã, żeś sie zechcioł tu ze mnōm godać.
Ja również dziękuję za spotkanie. No i w ogóle, żeby się wszystkim wiodło wam.
Żeby sie wōm wiodło, roztōmili, no tōż sie trzimcie. Pyrsk.
Pyrsk.